Witajcie! Ten kraj posiada więcej kościołów niż szkół, przychodni i banków razem wziętych. Wiele wspólnot religijnych zapewnia wiernym wsparcie nie tylko w problemach duchowych, ale i materialnych, a mimo ich wysiłków ponad 80% populacji ciągle żyje za jednego lub 2 dolary dziennie. Chociaż część populacji można porównać pod względem poziomu życia z zachodnią klasą średnią i wyższą. Korzystają z iPhonów, nocami bawią się w klubach, jeżdżą drogimi autami, chodzą na pokazy mody, posiadają mieszkania w luksusowych budynkach. Patrząc na tych ludzi, trudno uwierzyć, że obok świata przepychu króluje obskurantyzm, brud i niesamowita bieda. Nigeria to kraj wstrętnej monogospodarki, którą można opisać w dwóch lub trzech słowach. Eksport węglowodorów stanowiących 90% całego eksportu tego kraju i zapewnia 80% dochodów budżetu państwa. Przemysł to głównie petrochemia, która jest w posiadaniu firm zagranicznych, ale jest też przemysł lekki, branża spożywcza i tekstylna, ale te nie są w stanie zaspokoić nawet krajowego popytu. Oczywiście nauka i technologia są całkowicie nieobecne w Nigerii, z wyjątkiem technologii kradzieży i nielegalnych prowizji. Jeszcze 30-40 lat temu Nigerię uważano za jeden z najbardziej rozwiniętych krajów Afryki Zachodniej. Tak obecnie słynie głównie z przestępczości i niesamowitej skali korupcji. O ile w 1985 roku całkowite finansowanie edukacji w kraju wyniosło ponad 12% PKB, to do 2003 roku poziom ten spadł do 4,5%, a obecnie nie przekracza 3%. Państwo oparte na surowcach zawsze niszczy własną gospodarkę. Panujące warunki najbardziej skrajnych nierówności społecznych i bezprawia rozpędziły staczanie się kraju na dno do zawrotnej prędkości. Nigeria ma dużo ropy, a kraj może być bogaty, ale jak można się domyślić, całe to bogactwo trafia w ręce elit, która jest skorumpowana, nawet jak na standardy Afryki. Dlatego w delcie Nigru praktycznie nie buduje się szkół, dróg, przychodni i podobnej infrastruktury społecznej. Od 2000 roku w tym regionie nie powstała ani jedna utwardzona droga. Co drugie dziecko w wieku szkolnym tak naprawdę nie chodzi do szkoły. Ponadto państwo nie daje gwarancji uzyskania nawet niepełnego wykształcenia średniego. Do czego zresztą miałoby się przydać, skoro zagraniczne firmy same sprowadzają do kraju specjalistów wydobywania ropy. Bojownicy wcale nie muszą umieć ani czytać, ani pisać. Kraj znany jest z tego, że przez niewiarygodną biedę ropa naftowa jest tu oczywiście rozkradana i wydobywana w taki sposób, że spore obszary kraju zamieniają się w zakątek piekła na ziemi. Rurociągi w dżungli i miliony biednych Afrykanów w sąsiedztwie, nielegalne odwierty, a obok nich nielegalne, chałupnicze wydobywanie ropy i produkcja benzyny.
Technologia jest tak średniowieczna, że rzeki zamieniają się w bagna roponośne, a okoliczne miasta i wioski pokrywa czarny pył. Przesuwając dłonią po dowolnej powierzchni, łatwo można zobaczyć to, czym ludzie tutaj oddychają. Tylko spójrzcie, to nie jest kadr z filmu Mad Max Na drodze gniewu. To codzienna nigeryjska rzeczywistość. Aktualnie każdego dnia z ropociągów nielegalnie odlewa się 150 tysięcy baryłek, a więc co dziesiąta wyprodukowana w kraju baryłka jest kradziona. Przedstawiciele ExxonMobil uważają, że straty ropy w rurociągach w Nigerii sięgają w niektórych miejscach nawet 40%. Policja i siły specjalne, które mają chronić te strategiczne obiekty, same biorą udział w odpompowywaniu ropy z rurociągów. Wybuchy rurociągów i na polach naftowych spowodowane są sabotażem, nielegalnymi odwiertami lub po prostu banalnym niechlujstwem i jest to w Nigerii codzienność. Czasami setki ludzi ginie w eksplozjach podczas pompowania ropy z rurociągów. Oprócz biedy i ubóstwa, a także aktywnych gangów w delcie Nigru, które z imponującą częstotliwością atakują instalacje naftowe, w Nigerii toczą się bez przerwy straszne wojny partyzanckie między muzułmanami i chrześcijanami, a także muzułmanami i animalistami. Działania partyzanckie niosą ze sobą śmierć dziesiątek i setek kobiet, dzieci i starców. Na drzewach wieszają ludzi z rozerwanymi brzuchami i palą ich żywcem. Średnia długość życia w Nigerii wynosi od 46 do 52 lat. Jednak zgodnie z oficjalnymi danymi dożyć 30 czy 35 lat w tym kraju jest już sporym osiągnięciem i wielką sztuką. Rząd prezydenta Oluseguna Obasanjo, który został wybrany pod koniec 1999 roku, został opisany przez zachodnie media jako nieudany, ale stabilny, a wielka miłość Nigeryjczyków pozwoliła na łatwą reelekcję prezydenta w 2003 roku. Obasanjo często powtarzał, że dokończenie rozpoczętych przez niego reform zajmie trochę czasu, a jego kadencja kończyła się w maju 2007 roku. Ale to nie miało większego znaczenia, ponieważ można wybrać odpowiednią osobę i wyznaczyć ją na swojego następcę. Proponowany następca, gubernator północnej prowincji Katsina, Umaru Yar'Adua, był wówczas nieznanym politykiem wśród elit kraju. Jedyne, o czym wiedziały nigeryjskie media, to to, że był wcześniej nauczycielem chemii, cierpiącym na chorobę nerek. Jednak w trakcie wyborów w kwietniu 2007 roku Umaru Yar'Adua otrzymał 70% głosów i został prezydentem Nigerii. To niesamowite, prawda? Następca kontynuował dzieło swojego imiennego ojca, jak często opisywał później Obasanjo. W ciągu 4 lat około 800 tysięcy osób zostało przymusowo wysiedlonych ze swoich domów w stolicy Nigerii, Abudży, aby zrobić miejsce dla nowych, ważniejszych od życia ludzkiego projektów miejskich.
Wiele osób nie otrzymało wcześniej nawet nakazu eksmisji, a co dopiero mówić o odszkodowaniu. Niektórych zmuszano do opuszczenia domu gazem, a następnie ich bito. Te masowe i ciągnące się nieustanne eksmisje skutkują masową migracją ludzi do slumsów, co ma katastrofalny wpływ na ich zdrowie, edukację i potencjalną karierę. Lagos, ekonomiczne centrum Nigerii, kraju, który zamieszkuje 211 milionów ludzi, jest największym obszarem metropolitalnym w Czarnej Afryce. Tylko według oficjalnych danych mieszka tu ponad 13 milionów ludzi. Ze względu na załamanie się systemu usług publicznych, mieszkańcy, aby przeżyć, radzą sobie jak mogą. Rzekomo zaplanowana, ale w rzeczywistości anarchiczna prywatyzacja objęła transport, edukację, opiekę zdrowotną, łączność i elektryczność. Miasto rozwija się spowite przemocą, policja tylko sporadycznie pokazuje się na patrolach, a to tylko po to, aby przy pomocy pałek oczyścić ulice z handlarzy gazet i żebraków. Walka z przestępczością to nie zajęcie dla nich. Lagos i jego przedmieścia są dosłownie zatkane autami i motocyklami, z których większość to stare pojazdy, nawet jak na ludzkie standardy. Taka sytuacja ma miejsce jednak nie tylko w stolicy. Jeśli chodzi o publiczny transport miejski, w Nigerii praktycznie go nie ma. W związku z tym cena przejazdu dowolną formą transportu publicznego zależy tylko od nastroju przewoźnika, wzajemnej sympatii lub antypatii oraz umiejętnością sprawnego targowania się. Autobus miejski to żółty samochód bez szyb w oknach i drzwiach. Żeby ludzie nie wypadali z autobusu podczas pokonywania zakrętów, drzwi są zabezpieczone żelaznym prętem, mniej więcej na wysokości pasa. Na uwagę zasługują również lokalne minibusy, które są powgniatane i połamane, ale nie ma w nich drzwi albo też te się nie zamykają. Pasażerowie minibusów są ubezpieczeni przez konduktorów stojących w drzwiach. Ich miejsce jest na zewnątrz pojazdu, czepiają się dachu i szeroko rozstawiają nogi, nieustannie krzycząc w trakcie podróży. Ale wracając do dzielnych stróżów prawa i porządku, policja często stosuje wobec podejrzanych tortury. Ponadto w kraju nie ma standardowego mechanizmu zapobiegania takim przestępstwom, a zeznania uzyskane w wyniku tortur mogą być wykorzystane jako dowody w sądzie. 68-letni osadzony z więzienia w Owerri powiedział, że policjanci postrzelili go w nogę, pobili kablem elektrycznym i wsypali mu do oczu jakiś proszek. Spędził 10 lat w więzieniu, czekając na swój proces. Raport medyczny potwierdził później jego zarzuty dotyczące tortur, ale nie przeprowadzono żadnego dochodzenia. Zresztą warunki przetrzymywania osób pozbawionych wolności również pozostawiają wiele do życzenia. Cele są przeludnione, warunki niehigieniczne, a odżywianie marne. Nie ma lekarstw, a zakaz odwiedzin krewnych i znajomych negatywnie wpływa na zdrowie fizyczne i psychiczne osadzonych. Wielu z nich jest zmuszonych spać w podwójnych łóżkach lub na gołej podłodze.
W niektórych więzieniach w ogóle nie ma łóżek, a toalety albo nie działają, albo nie zostały zapewnione. Najczęściej nie ma po prostu doprowadzonej bieżącej wody. Choroby są wszechobecne. Dzieci, które mają zaledwie 12 lat, przetrzymywane są w dokładnie tych samych celach, co dorośli. Policja ciągle jest posądzana o bezprawne zabójstwa zatrzymanych i tych, którzy nie mogli lub nie chcieli dać im łapówki, a także ludzi, których po prostu zatrzymano na drogach w celu kontroli tożsamości. Organizacja pozarządowa LEDAP szacuje, że podmioty państwowe wykonują co najmniej 200 pozasądowych egzekucji rocznie. Uderzającym tego przykładem jest przypadek, gdy członkowie drogówki zaatakowali społeczność Ogamina, a rzekomym powodem było zabójstwo policjanta. Według naocznych świadków podczas tej operacji zginęło 15 osób, w tym dwoje dzieci. Ponadto spłonęły samochody, motocykle i domy. Reakcja władz mówi sama za siebie. Po ataku zastępca komendanta głównego policji, który rzekomo kierował akcją, został po prostu przeniesiony na inny posterunek. Obrońcy praw człowieka oraz krytyczni wobec rządu dziennikarze ciągle otrzymują groźby i są prześladowani, a brak tolerancji rządu wobec działań mediów rośnie z każdym rokiem. Niektórych zatrzymanych dziennikarzy zwalnia się już kilka godzin później, ale niektórzy są przetrzymywani w odosobnieniu miesiącami. Co więcej, władze regularnie organizują naloty na biura mediów i zawieszają działalność sprzeciwiających się kanałów telewizyjnych. Najprawdopodobniej najgorzej w tym kraju żyją kobiety. Przemoc wobec nich jest powszechna, w tym przemoc domowa, gwałty i inne formy molestowania seksualnego, zarówno przez urzędników państwowych, jak i osoby prywatne. Aktualnie władze nie dbają należycie o to, aby zapobiegać i zwalczać przemoc seksualną zarówno ze strony podmiotów państwowych, jak i niepaństwowych, co jeszcze bardziej wzmacnia poczucie bezkarności wśród napastników. Nigeria zajmuje drugie miejsce na świecie pod względem śmiertelności matek. 2% światowej populacji mieszka w tym kraju, przy czym przypadki zgonów matek stanowią 10% wszystkich na świecie. Ponadto 1 na 5 urodzonych dzieci umiera przed ukończeniem 5. roku życia. Bieda musi spłonąć, głosi znak pewnego kościoła w mieście Uyo. Modlitwa wskaże ci drogę do bogactwa, tak nawołuje szyld kościoła Ambasada Chrystusa. Taka konkurencja wśród kościołów nie ułatwia przyciągnięcia wielu parafian, a niektórzy pastorzy dbają o swój autorytet, oskarżając dzieci o przeróżne czary. 9-letni chłopiec leżał na zakrwawionym szpitalnym prześcieradle, po którym pełzały mrówki, wpatrując się zamglonymi oczami w ścianę. Pastor kościoła, do którego chodzi jego rodzina, oskarżył dziecko o czary, a ojciec, aby wypędzić demona, próbował zmusić syna do wypicia kwasu. Chłopiec nie chciał się na to zgodzić, więc płyn trafił do gardła, palił twarz i jego oczy. Jedyne, co był w stanie powiedzieć przed śmiercią, to nazwa kościoła, który go o to oskarżył. Latarnia morska na górze Syjon. Ale to nie był odosobniony przypadek.
Uśmiechnięta twarz Jane nosi straszliwą bliznę. Jej matka próbowała rozciąć jej głowę po tym, jak kilka egzorcyzmów odprawionych za $60 nie wypędziło demona z dziewczynki. 15-letnia Mary martwi się, jak chłopcy będą patrzeć na blizny pokrywające jej twarz, którą jej własna matka zanurzyła w roztworze sody żrącej. 12-letnia Rachel marzyła o zostaniu bankierem. Na polecenie proboszcza została zakuta w kajdany i bita kijami. Krewni tego chłopca chcieli go pogrzebać żywcem. Ojciec Nekawy wbił jej gwóźdź w głowę, a Jerego bito, głodzono i zmuszano do jedzenia cementu, a potem jego ojciec podpalił chłopca żywcem. Rodziny małych czarowników są zazwyczaj bardzo biedne i dla wielu z nich jedna osoba mniej do wyżywienia to spora ulga. Bieda, krwawe konflikty i nędzna edukacja to podstawa egzystencji dzieci. Powodem może być śmierć bliskiej osoby, utrata pracy, a często polecenie pastora. Szukają kozłów ofiarnych, którymi najczęściej są bezbronne dzieci. Zgodnie z tradycyjnymi wierzeniami afrykańskimi, wszystkim kłopotom ktoś jest winny, albo zły czarnoksiężnik, albo czarownica. Wiara w czarownicę nie jest niczym nowym, ale w ostatnim czasie przeżywa renesans w Afryce. Aktywiści mówią, że tylko w 2 z 36 stanów Nigerii w ciągu ostatnich 10 lat 15 tysięcy dzieci zostało oskarżonych o czary, z czego około 1000 zostało zabitych. Warto zauważyć, że na przestrzeni ostatnich 20 lat populacja tego kraju podwoiła się do 211,5 miliona i oczywiście tak szybki wzrost liczby ludności jeszcze bardziej napiętnował problemy Nigerii. Młodsze pokolenie nie ma co liczyć na to, na co mogli liczyć rówieśnicy 20-25-letni. Edukacja, podstawowa opieka medyczna czy też najprostsza praca to tylko wspomnienia przeszłości. Co stanie się z Nigerią w 2050 roku, to trudno przewidzieć, ale najprawdopodobniej nie będzie to nic dobrego. To wszystko na dziś. Mamy nadzieję, że dowiedziałeś się dzisiaj czegoś nowego. Jeśli tak, zostaw polubienie, napisz komentarz i do zobaczenia wkrótce.